Ale biorę to na klatę. Możecie zwalić na mnie. Sasha Grey. Cześć, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z haulem kosmetycznym. Zagłosowaliście tak w większości w ankiecie, że interesuje Was haul kosmetyczny, czyli zakupy na Black Friday, które poczyniłam. W większości są to zakupy z Lookfantastic. Na prawo i lewo trąbiłam o tym, że są różne ciekawe oferty, promocje. Sama z nich też skorzystałam. Jeszcze chyba nie dziękowałam, także chciałam Wam podziękować za wspieranie mnie aktualnymi promocjami, z którymi mogłam się potem z Wami dzielić na Instagramie najczęściej, bo dzięki temu wiele osób wiem, że skorzystało z tych promocji, więc gdyby nie moje informacje, to pewnie by nie skorzystały, także nic dziwnego, że mnie winicie za swoje wydatki, ale biorę to na klatę. Możecie zwalić na mnie. Sasha Grey. Dzisiaj pokażę Wam moje zakupy na Lookfantastic. Też pokażę Wam dwa zestawy. Jeden od Neonail, który dostałam po prostu tak spontanicznie um, po tym kalendarzu adwentowym z lakierami hybrydowymi, także ten zestaw też pójdzie do mojej siostry, która robi paznokcie e, hybrydowo, ogólnie zajmuje się paznokciami, także będę miała już taki konkretny prezent. No i też Wam pokażę jeden zestaw od Bielendy, a dokładniej od Cosibelli, bo dostałam właśnie od Cosibelli ten zestaw, ale o tym wkrótce, więc myślę, że nie ma co przedłużać, jest tego sporo. Zachęcę Was tylko do zostania ze mną na dłużej, czyli do subskrypcji. Szykuję naprawdę świetną akcję. Wpadłam wczoraj na cudowny pomysł, byłam mega zmęczona i jakoś tak pod wpływem grzańca, który kupiłam w Auchan, pozdrawiam panią Kasię, ekspedientkę, która mnie obsługiwała i która powiedziała, że ogląda moje filmy. Drugi raz mi się to zdarzyło, że ktoś mnie poznał i było mi bardzo miło. Trochę się zawstydziłam, ale było mi bardzo miło. Także pozdrawiam. Będę miała dla Was akcję dodatkową poza początkiem miesiąca, żeby Was obdarować. Ale to po prostu taki pomysł. Trzymajcie kciuki, żeby to wypaliło, bo to jest związane z współpracą z drogerią pewną, z którą w sumie poniekąd jestem kojarzona. I docenili mnie w końcu i jeżeli ta współpraca dojdzie do skutku, no to będę mogła Was też częściej obdarowywać, bo jak zresztą widzieliście w moich zapasach kosmetycznych, mam tego dużo, także nie potrzebuję samodzielnie, chyba że coś konkretnie będę chciała przetestować, to pewnie sobie też wezmę. Natomiast w większości będę chciała Was obdarować, tak żeby już za dużo nie powiedzieć, jestem mega podjarana, trzymajcie kciuki, żeby to wszystko doszło do skutku, a zanim będziecie trzymać kciuki, to zostawcie kciuka do góry, no i też zachęcam do subskrypcji raz jeszcze i już zaczynamy. I zacznijmy od moich zakupów na Lookfantastic. Łącznie robiłam trzy zamówienia, z czego pierwszym z nich było zamówienie przy zniżce pięćdziesięcioprocentowej, o której też Was informowałam. Kupiłam sobie taki cały zestaw kuracji złuszczającej z marki doktor Dennis Gross, którą miałam okazję testować już dzięki kalendarzom adwentowym. Właśnie tam wystąpiła taka wersja anti-aging.
Też wystąpiła taka stricte złuszczająca, natomiast ja się zdecydowałam na tą anti-aging, dlatego że w tej kuracji mamy chociażby retinol i to dwie formy retinoidów. Mamy tą mniej aktywną, czyli retinyl palmitate i też po prostu retinol. Dodatkowo mamy jeszcze witaminę C, resveratrol, mnóstwo ekstraktów roślinnych, więc jest to bardzo ciekawa opcja, która nie wywołuje u mnie skutków ubocznych, mimo że stosuję retinoidy. Chciałam wprowadzić dodatkowo jeszcze kwasy do swojej pielęgnacji, no i właśnie tutaj jest bardzo pozytywnie, nie muszę się niczym przejmować. Ta kuracja przebiega w dwóch etapach. Mamy jedną chusteczkę, która jest złuszczająca, tak to nazwijmy. Tutaj mamy głównie kwasy A H, ale też i mnóstwo ekstraktów roślinnych, też y, chociażby takie ekstrakty łagodzące czy mm, regenerujące skórę. No i w drugiej chusteczce, która jest neutralizatorem, mamy składniki aktywne typu retinol, witamina C, resveratrol i co tam jeszcze, i coś jeszcze. Także naprawdę bardzo ciekawa opcja i dlatego się zdecydowałam, bo zauważyłam bardzo pozytywny efekt takiego napięcia, ujędrnienia tej skóry. No i to jest dla mnie taka opcja na wdrożenie powolne kwasów do swojej rutyny pielęgnacyjnej. W ramach tego zamówienia też wrzuciłam sobie gąbeczkę konjac, o której też Wam trąbiłam. To jest akurat z Brushworks. Chyba jeszcze z tej marki nie miałam. To jest taka z różową glinką. Ona jest nasączona jeszcze dodatkowo składnikami aktywnymi. Ona jest bardziej przeznaczona dla cer wrażliwych. Z racji tego, że ona jest taka mięciusia, to jest świetna do demakijażu również okolicy oka i za to uwielbiam gąbeczki konjac, że nie muszę w tym momencie używać ani płynu micelarnego, ani też jakoś specjalnie się posiłkować wodą, bo wystarczy, że taką zmoczoną gąbeczką konjac delikatnie sobie wszystko przetrę, ściągnę także tą formę olejową, którą robię demakijaż jako pierwszy krok. Jest to tak dziecinnie proste, tak pomocne, że naprawdę nie wyobrażam sobie już mojej pielęgnacji bez gąbeczek konjac. Ona kosztowała trzynaście złotych w promocji i dlatego się zdecydowałam na jej zakup. Poza tym, że jest to świetne akcesorium do demakijażu, to ogólnie gąbeczki konjac są naturalne w stu procentach, biodegradowalne i one też są po prostu bogate w minerały, składniki aktywne, witaminy i raz jeszcze, myślę, że po raz setny Wam serdecznie polecam gąbeczki konjac. W kolejnym zamówieniu też wrzuciłam sobie jeszcze jedną gąbeczkę konjac, zieloną tym razem, bo ona tutaj ma zieloną herbatę. Były różne opcje, też z węglem chyba, z zieloną glinką, biała, taka po prostu bez niczego, że tak powiem. Także ta sama marka Brushworks będę testować. No i może tutaj się zatrzymam na chwilkę nad maseczkowym rajem. Wiecie, że ja nie jestem jakąś wielką fanką maseczek w płachcie.
Natomiast w okresie jesienno-zimowym jakoś tak się na powrót do nich przekonuję. No i jedyną maseczką, którą Wam polecam szczerze, naprawdę, mimo ceny, to jest maseczka z One on One Skin, ta niebieska. I niestety te maseczki w tym takim pakiecie pięciu, w opakowaniu pięciu były wyprzedane, także pospieszyliście się bardzo, dlatego byłam zmuszona kupić pojedynczo te maseczki, wyszło nieco drożej, ale też wchodziła na nie zniżka i jedna wyszła za osiemdziesiąt trzy złote bodajże. Także ja wiem, że to jest dużo, ale taka maska daje naprawdę efekt niemal jak z, jak po jakimś zabiegu w gabinecie kosmetycznym. Tutaj mamy w składzie peptydy, kofeinę, enzymy, też alantoina, kwas hialuronowy, mnóstwo ekstraktów i naprawdę po trzymaniu tej maseczki dosyć długo, bo ja trzymam je zazwyczaj dwie trzy godziny, spokojnie nic się nie dzieje, bo to jest maseczka hydrożelowa, także ona tak jakby się stapia z Waszą skórą i czujecie wręcz to takie mrowienie, pracę tej maseczki. Potem jak się ją zdejmuje, to po prostu jest nieskazitelna cera. Dlatego zamówiłam pięć tych maseczek, korciło, żeby więcej. No i zresztą potem jak zamówiłam, to zaraz widziałam, że już są nawet te pojedyncze niedostępne, także cieszyłam się, że przynajmniej zamówiłam taką ilość. Potem jak już te niebieskie nie były dostępne, a chciałam jeszcze więcej zamówić tych masek, to stwierdziłam, że przetestuję i zamówiłam jako alternatywę dla tych niebieskich maski czarne, które są dedykowane jakby cerom dojrzałym, mają za zadanie liftingować, czyli tak ujędrniać tą skórę, podnosić, no i też odżywiać. I mam tutaj bardzo ciekawe rozwiązanie, bo to jest maska tak jakby oczywiście dwuczęściowa, natomiast te dwie części są od siebie niezależne. Można zrobić sobie maskę na górną część twarzy, jeżeli chcemy, można zrobić osobno na dolną, w zależności od tego, czego akurat potrzebujemy, więc bardzo pomysłowe. A jeżeli chodzi o składniki aktywne, które tutaj mają działać i tak e, liftingować tą skórę, to mamy chociażby adenozynę, kolagen, kwas hialuronowy, różne ekstrakty roślinne, też mamy peptyd, acetylheksapeptyd osiem, który jest e, tak zwanym botox-like, czyli e, peptydem, który ma działanie podobne do toksyny botulinowej, e, rozluźnia przykurcze mięśni, też puder diamentowy, który tutaj jest takim tytułowym. E, Także ogólnie skład, wiecie, nie jest jakiś taki może zaskakujący, natomiast sama formuła i na pewno receptura tych produktów, które są sygnowane przez doktora, który jest takim lekarzem gwiazd, ma coś w sobie i też po tej czarnej masce skóra była mega jednolita, mega mięciusia, właśnie taka podniesiona, zliftingowana. No i dlatego też zamówiłam ich sporo, ze względu na to, że były jeszcze dostępne, także mam dziesięć tych masek i na pewno będę przynajmniej dwa razy w miesiącu taką maskę sobie nakładała, zwłaszcza po zabiegu dermapenem. I jeszcze na przetestowanie zamówiłam sobie dwie maski z marki OK. Zobaczcie, tutaj mamy pądziątka.
To są też maski hydrożelowe. Ja ogólnie ze wszystkich masek w płachcie, jeżeli już mam wybierać, to wolę po prostu maski hydrożelowe. One cudownie zachowują się na skórze, można je długo trzymać i naprawdę te efekty takiego odżywienia i ujędrnienia są widoczne. Także zamówiłam sobie takie dwie rozświetlające z, ze złotym pyłem i olejem arganowym. One są znacznie tańsze. No i też mają górę-dół, czyli po prostu dwie części tej maski, co jest bardzo praktyczne. I miałam taką maskę właśnie z tej marki, tylko zieloną. Nie pamiętam, co tam było dokładnie w składzie, ale też bardzo dobrze się zachowała na skórze, także stwierdziłam, że jeszcze dwie takie dorzucę. One wyszły za jakieś, powiedzmy, dwadzieścia złotych, także znacznie mniej niż te z One One Skin. I jako ostatni zakup maseczkowy, ja wiem, ktoś powie, że jestem normalna, <laughs> natomiast uważam, że akurat na te maseczki warto jest wydać trochę więcej pieniędzy i yy, tak samo w tamtym roku zrobiłam sobie zapas na cały następny rok yy, i niedawno wykończyłam ten zapas, także uzupełniłam swoje zapasy. dziesięć przed północą, czyli tuż przed zakończeniem wyprzedaży na Black Week, na Lookfantastic zamówiłam jeszcze sobie taki zestaw z tej marki One One Skin z cudowną kosmetyczką. Ona jest taka pleciona, pięknie wygląda. No i właśnie tutaj mamy zestaw masek. Zobaczcie, kosmetyczka jest mega, jest bardzo pakowna, dlatego na wszelkie wyjazdy po prostu już będę się pakowała w jedną, a nie, nie dwie czy trzy. Tutaj też mamy takie fajne logo. Dobra, i w kosmetyczce mamy cały pakiet tych masek, łącznie z takimi e, dedykowanymi pod oczy czy na okolice oka. I tak, zobaczcie, jaka słodka mała. Mamy tutaj e, centralnie pod oczy płatki hydrożelowe, też z tej różowej serii, którą, za którą jakoś tam specjalnie nie przypadam. To jest taka Rose Gold rozświetlająca seria. Miałam zarówno serum, jak i te maski i ani jedno, ani drugie jakoś nie, nie przypadło mi do gustu, także to pójdzie na przetestowanie, może się miło zaskoczę. Też mamy czarną pod oczy, czyli taki odpowiednik tej, tej dużej. Tutaj jest coś ciekawego, czego jeszcze nie testowałam, bo to jest maska celulozowa, taka biocelulozowa. Ta tkanina jest znacznie grubsza i wolę biocelulozowe niż zwykłe na tkaninie, natomiast jestem wielką fanką hydrożelowych, także sobie przetestuję. I tutaj też mamy dwie części, co w tych maskach jest mega praktyczne, bo one są bardzo masywne, a tak możemy sobie idealnie dopasować te maski do swojej buzi. No i też właśnie te maski, zarówno niebieska, jak i czarna, to są jedyne maski, które są niemal idealnie dopasowane do mojej twarzy. Każda inna na tkaninie gdzieś tam mi odstaje i po prostu jest to denerwujące. To jest maska taka e, przeciw niedoskonałościom. I tak patrzę na skład i górna maseczka ma mniej tych składników aktywnych, natomiast dolna ma między innymi też e, Peptyd. Są antyoksydanty, jest rutyna, która jest świetna dla wzmocnienia ścian naczyń krwionośnych. I też mamy podobne składniki, które są w górnej maseczce, chociażby gliceryna, propanediol, kwas hialuronowy, aloes, co tam jeszcze, ekstrakt z rozmarynu, kwas mlekowy, więc delikatne właściwości złuszczające, tak samo jak ekstrakt z grejpfruta, więc górna będzie na pewno bardzo ładnie rozjaśniała i tak uspokajała tą cerę, także też z miłą chęcią przetestuję. Tutaj też mamy tą różową, taką całościową maseczkę, to jest jedyna, która w całości jest nakładana na twarz. Ja nie jestem jakąś wielką jej fanką, aczkolwiek na pewno robi różnicę, na pewno ta buzia jest bardziej odżywiona, rozjaśniona, taka wygładzona. Natomiast jak mam porównywać z tymi innymi, to wolę te poprzednie. Także jest ta różowa, jest ta niebieska, więc będę miała jeszcze do zapasów. No i z takich nieznanych mi jeszcze mamy jedną biocelulozową, która też jest przeciwzmarszczkowa, też tak jakby ma chronić skórę przed negatywnymi czynnikami zewnętrznymi, też jest wskazana dla cer wrażliwych. Ma rozjaśniać, odżywiać, co tam jeszcze, nawilżać, no i też zmniejszać widoczność zmarszczek. Czyli takie wszystko w jednym. Z miłą chęcią przetestuję, bo tej jeszcze nie miałam okazji. No i przepiękna, duża kosmetyczka. Także to są wszystkie maski, które zamówiłam. Będę zużywała je dosyć długo. Zamówiłam sobie jeszcze podkładki do mycia pędzli i gąbek, dlatego że ta, którą posiadam, jest bardzo malutka i jest to mało praktyczne, a tych pędzli mam sporo. Dlatego zamówiłam sobie coś większego. Ona tutaj ma takie miejsce na dłoń, więc bardzo praktycznie też można sobie trzymać to i te pędzle myć. Natomiast ja pewnie będę tą akurat rzucała do umywalki. No i w taki sposób sobie myła. Też mam jeszcze jedną, która ma też takie miejsce do trzymania, która bardzo przypomina tą, którą ja posiadam, natomiast jest większa, więc czy tą większą, czy, czy tą, na pewno będzie mi bardziej praktycznie myć pędzle. No i taki zestaw kosztował około czterech dych. Wcześniej pokazywałam Wam odżywkę bez spłukiwania do włosów z marki Shea Moisture i ona jest mega. Włosy są tak przyjemne po niej, takie mięciusie, odżywione. Nie używam żadnej innej odżywki, tylko właśnie po myciu włosów spryskuję sobie tym i jest super. Nie są obciążone, a są wyczuwalnie bardziej nawilżone. No i sobie zamówiłam jeszcze na przetestowanie drugą odżywkę bez spłukiwania z marki O Y. I to jest taka większa pojemność, dwieście czterdzieści mililitrów. Były trzy pojemności. Ja się zdecydowałam na tą największą, bo stwierdziłam, że jak finalnie mi nie podejdzie, to podaruję mamie, ale zostaje ze mną. Finalnie może jej po prostu zamówię następnym razem.
Ta odżywka jest mega odżywcza. Czytałam zresztą opinię przed jej zamówieniem, że nic nie dawało rady czyimś włosom i dopiero ta odżywka ogarnęła je. Mamy tutaj bardzo bogaty skład, bo jest mnóstwo olejków, też ekstraktów roślinnych, składników aktywnych, które mają kondycjonować włosy. Są po prostu proteiny, jest arginina, prolina, gliceryna, kwas hialuronowy, także mamy zarówno humektanty, są też proteiny, no i emolienty również. Także to jest taka, powiedzmy, odżywka z równowagą P H. I mega mi się sprawdza i odkąd używam ogólnie tych takich odżywek bez spłukiwania, to moje włosy znacznie lepiej wyglądają, są bardziej odżywione, są w znacznie lepszej kondycji, także wszystkim polecam odżywki bez spłukiwania, zarówno tą Biolaven, dzięki której przekonałam się do takiej formy odżywki, jak i właśnie tą z SheaMoisture, która jest znacznie tańsza, no i finalnie też tą z marki O Y, która ma w sumie taką samą pojemność jak ta, jest nieco droższa, ale też jest mega odżywcza. Także odżywki bez spłukiwania są teraz moim odkryciem. Domówiłam sobie jeszcze drugie opakowanie. Nie przyniosłam tego pierwszego z łazienki, ale już wspominałam o nim. To jest serum eksfoliujące z marki Frankenbody. To jest właśnie taka forma serum z dzióbkiem. Nakładamy, jest bardzo jedwabiste, bardzo przyjemnie się je rozprowadza, więc nie trzeba tam jakoś docierać specjalnie do wszystkich zakamarków, tylko bardzo gładko to wszystko się rozprowadza. No i to jest serum, które ma za zadanie zarówno wzmocnić cebulki włosa, jak i też złuszczyć martwy naskórek, czy też y, oczyścić po prostu z jakichś pozostałości produktów stylizacyjnych. siedemdziesiąt mililitrów, czyli nieduża pojemność, ale taki peeling i tak się wykonuje raz na jakiś czas. Powiedzmy, ja wykonuję raz na tydzień, dwa tygodnie i myślę, że ta buteleczka jeszcze na trochę mi starczy. Na ogromny plus jest to, że tutaj mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników naturalnych. To jest produkt australijski. Nakładamy go na dziesięć minut przed myciem włosów i potem normalnie myjemy włosy. Zresztą też dzięki aplikacji tego wcześniej to mycie włosów jest przyjemniejsze. Też ten szampon jakoś tak się lepiej rozprowadza na skórze głowy i tutaj mamy składniki nawilżające, jak i też takie wzmacniające cebulki włosa, ukrwienie tej skóry, no i dodatkowo też mamy składniki złuszczające, kwas mlekowy i cytrynowy. Więc naprawdę to jest bardzo fajna, taka naturalna alternatywa dla chociażby tych peelingów trychologicznych, które mam i porównywałam składy i tam jakoś specjalnie nie ma wielkiej różnicy. Upgrade opinii na temat tego filtra z SkinCeuticals to jest pięćdziesiątka. Ogólnie marka słynie z bardzo zaawansowanych technologii, z badań laboratoryjnych nad swoimi produktami i ogólnie to są drogie produkty, także najpierw miałam okazję testować ten filtr i powiem Wam, że on, mimo że wydawał się dosyć lekki, to przy większej ilości, takiej, która jednak jest konieczna, żeby ta ochrona przeciwsłoneczna była na jak najwyższym poziomie, to jednak delikatnie bieli i też daje taki poślizg, trochę się jakby mazał, więc jestem troszeczkę zawiedziona produktem za ponad dwie stówy, który wydawało mi się, że będzie naprawdę life-changing i, i zastąpi mi ten filtr z Murad. Natomiast nie, filtr z Murad jest najlepszy i już go zdenkowałam, już jest przecięty, wrzucony do denka. Natomiast ten tutaj wydaje mi się, że jest mnóstwo innych tańszych produktów, które są znacznie lepsze, chociażby ten filtr z Revox, który kosztuje regularnie trzy dychy w Hebe, jest znacznie lepszy, zachowuje się cudownie na skórze, także na cerach tłustych, zostawia taki mat, pięknie się wchłania i też makijaż świetnie na nim wygląda. Także tutaj nie chciałabym powiedzieć drogi bubel, natomiast produkt, który nie jest warty swojej ceny. W ramach wyprzedaży zamówiłam sobie jeszcze jeden filtr z marki, która słynie z bardzo wysokojakościowych produktów przeciwsłonecznych. Jest to marka Ultra Sun. Długo się czaiłam na tą markę. Ona jest gdzieś tam powiedzmy w średniej półce cenowej, bo około stówy kosztują te produkty. Ja zamówiłam sobie taki najbardziej uniwersalny ich filtr, niekomedogenny, który ma być lekki, ale który ma zapewnić wysoką ochronę przeciwsłoneczną, dlatego też wiele osób się decyduje na produkty tej marki, bo oni mają naprawdę bardzo wysoką skuteczność w ochronie przeciwsłonecznej i czytałam opinię, że ktoś ma mega tendencję do przebarwień i tak naprawdę nawet przy stosowaniu regularnym filtrów, dokładaniu ich, nadal po okresie letnim te przebarwienia występowały i odkąd zaczął używać produktów Ultra Sun, nic takiego nie miało miejsca. Tutaj mamy ochronę U V A, U V B, P A z czterema plusikami, też ochrona przed światłem niebieskim i podczerwienią. I tutaj mamy też informację o tym, że ten filtr absorbuje promienie U V A, czyli te odpowiedzialne za starzenie się skóry, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, czyli bardzo wysoka skuteczność. To jest produkt, który ma zarówno nawilżać, jak i właśnie ma mieć właściwości przeciwzmarszczkowe. Jest dedykowany do skóry wrażliwej, niekomedogenny, z antyoksydantami. Mamy tutaj też jakąś opatentowaną formułę. Jest też wodoodporny, nie ma substancji zapachowych i też jest dedykowany dla cer alergicznych, więc tak jakby kombo wszystkiego, wszystko co powinno być w dobrym filtrze do twarzy. Ja cały czas zapominałam go użyć na twarzy, natomiast przetestowałam sobie na dłoni i faktycznie mm, bardzo szybko się wchłonął, niemal do matu, mimo że początkowo gdzieś tam jakiś poślizg był, natomiast nie bieli e, i ogólnie wszystko wygląda bardzo dobrze, nie mogę się doczekać, aż użyję go na twarzy. I ostatnie produkty z zamówienia Lookfantastic e, zauważyliście na ostatnim filmie i chyba jeszcze na poprzednim, e, mój eyeliner, bo kupiłam sobie kolor-, kolorowe eyelinery z marki Trina, tak jak zresztą zapowiadałam.
bo były tańsze, chyba wyszło za jakieś czterdzieści jeden złotych. One chyba w dalszym ciągu są teraz w promocji. Niektóre rzeczy tak jakby zostały przecenione, mimo że już ten Black Week się skończył, to jeszcze niektóre są przecenione, także zamówiłam trzy takie. Żółty, biały, który widzieliście na ostatnim filmie i niebieski. Wyjęłam sobie niebieski, żeby Wam pokazać. One są mega precyzyjne, mają tą taką jakby filcową końcówkę, która jest bardzo wygodna w malowaniu kreski. Naprawdę nie trzeba mieć specjalnych umiejętności, żeby namalować sobie tą kreskę. Są też bardzo trwałe. No i ten kolor jest intensywny. Jedynie biała miała delikatny problem z malowaniu po cieniu, natomiast finalnie udało się. Także ja w przyszłości na pewno będę powielała te eyelinery, jak chociażby czarny, czy może jeszcze domówię inne kolory typu fioletowy, pomarańcz chyba został i zieleń, której niestety nie ma na Lookfantastic, jest na pewno na Amazonie, no i też chyba na Zalando można dostać. I pokażę Wam jeszcze jeden zestaw, który dostałam od Cosibelli z marki Bielenda Professional. To jest taki zestaw ceramidowy, że tak powiem, na pewno kojarzycie te produkty. Zarówno krem taki stricte ceramidowy na noc, jak i też jest krem barierowy eliksir hydroodżywczy z kompleksem N M F, który jest tak jakby składnikiem naszej skóry, zarówno ceramidy, jak i N M F występują naturalnie w naszej skórze i mają za zadanie chronić naszą barierę hydrolipidową przed odwodnieniem czy przed negatywnymi czynnikami zewnętrznymi, tak ją odżywiać, uelastyczniać, ujędrniać. Ja w tym momencie jestem w trakcie używania tego kremu z ceramidami na noc i on jest faktycznie odżywczy, a przy tym ta formuła nie jest jakaś taka mocno obciążająca. Jest bardzo przyjemna, wręcz taka jedwabista pod palcami. Natomiast nie jestem pewna, czy to nie jest jego wina, że za każdym razem jak go użyję gdzieś tam jakąś grubszą warstwą, to następnego dnia widzę gdzieś tam jakieś takie może jakby zapchane pory i nie jestem pewna, czy, czy to jest jego wina. Także staram się go używać raz na jakiś czas i tak jakby obserwuję, czy faktycznie po użyciu coś takiego występuje. I jeszcze nie jestem pewna, także na razie daję Wam znać, że tak to wygląda. Natomiast czytałam opis tego drugiego produktu z N M F, że on jest właśnie wskazany bardziej dla cer mieszanych, nawet tłustych i że ma właściwości niekomedogenne, czyli niezapychające, więc finalnie, gdyby się okazało, że ten jest jednak dla mnie zbyt treściwy, to pewnie się przerzucę na ten z N M F i też z ceramidami. Też ze względu na to, że w składzie mamy niacynamid, który jest pogromcą niedoskonałości, jest świetny dla cer tłustych, trądzikowych. Zresztą też producent zaznacza tutaj na opakowaniu, że to jest produkt przeznaczony też dla cer trądzikowych tłustych, które mimo wszystko mają problemy z nawodnieniem skóry, no i też ogólnie z nawilżeniem, bo przy różnych kuracjach przeciwtrądzikowych ta skóra często bywa odwodniona, przesuszona, także to ma temu zaradzić. Pod koniec grudnia postaram się gdzieś tam zaktualizować swoją opinię na temat tego produktu, gdzie wrzucę Wam swoją pełną rutynę pielęgnacyjną, bo jednak niemal wszystko pokończyłam, tak, udało mi się. No i teraz wdrażam nowe produkty pielęgnacyjne, dlatego gdzieś tam pod koniec grudnia znowu nagram Wam taki filmik pielęgnacyjny, gdzie pokażę Wam w praktyce swoją pielęgnację, no i też um, pokażę Wam, jak łączę te różne składniki aktywne, także wtedy zaktualizuję opinię o tym produkcie. No i ostatni zestaw, który dostałam tak spontanicznie od marki Neonail. Jest taki bardzo niepozorny, natomiast to jest taka edycja świąteczna, z tego co zdążyłam wyczytać i jeszcze nie zaglądałam tam, także to będzie takie pierwsze wrażenie, jakie kolory tutaj są i jeszcze też nie mówiłam siostrze, że będzie miała dodatkowy prezent ode mnie w formie tych lakierów, także na pewno bardzo się ucieszy. I nie jestem pewna, czy niektóre z nich się nie powielają z tymi, które były już w kalendarzu adwentowym, bo tak na nie patrzę. Natomiast to są wszystkie y, takie roziskrzone, takie drobinkowe y, lakiery. Mm, tak to wygląda w opakowaniu. Także już Wam pokazuję na zbliżeniach, jakie tutaj kolory dostajemy i one y, mają taki efekt bardziej holograficzny, bo się mienią na różne kolory. Pokażę Wam to wszystko na zbliżeniu, żeby już nie omawiać poszczególnych kolorów. Ja też nie mam wzornika, nie mam lampy, żeby Wam to wszystko pokazać, bo gdybym miała, to na pewno bym e, tak Wam zaprezentowała te kolory. Także taki zestaw jest y, na pewno do kupienia na stronie Neonail. Szkoda, że tak jakby nie ma tutaj opakowania, które by nam wskazywało, jaki to dokładnie jest zestaw, ale oczywiście ja poszukam na stronie i Wam podlinkuję, jeżeli jesteście zainteresowani. I to już są wszystkie produkty, które kupiłam w ramach tych wyprzedaży przedświątecznych. Wiem, że jest tego sporo. Nie oceniajcie. E, może na pocieszenie napiszcie, że Wy też kupiliście dużo e, i wypiszcie, jakie produkty kupiliście. Może macie już wśród nich swoich ulubieńców, a może są też takie produkty, które Wam się nie sprawdziły. Także koniecznie piszcie, to będzie na pewno mega pomocne. E, ja z miłą chęcią przeczytam to wszystko. Też mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie zostawiliście kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!